W międzyczasie człowiekowi przypomni się o pewnej rzeczy, którą sobie obmyślał przez jakiś czas. Jakiś czas temu miało dosyć nieprzyjemne rocznicowanie, obchodzenie jakiegoś dosyć istotnego dnia na świecie, które do dzisiaj ma swoje odciśnięte piętno, mianowicie na tym, że jednak już świat po pewnej rzeczy nie jest dokładnie taki sam. Jest chyba nawet bardziej rygorystyczny niż można byłoby się spodziewać. I do tego, co ciekawe, świat gier po tym wydarzeniu, które miało miejsce już 20 lat temu, można powiedzieć, że naprawdę to gdyby nie ta sytuacja, która się wydarzyła półtora roku temu na całym świecie, to praktycznie tamta chwila 20 lat temu, w zasadzie ona by nie tyle co obowiązuje do dzisiaj, bo w zasadzie od tamtej pory tak za bardzo nic się nie zmieniło. Dalej jest tak jakby przerażenie w oczach w pewnych kwestiach społecznych, ale dalej jest to żywy temat. Dalej jest to żywy temat niewyjaśniony, a co do gier, to zaraz sobie omówimy, bo to też będzie bardzo ciekawa adnotacja. Zapraszam Was, moi drodzy, do prywaty. W tym materiale postaram się Wam naświetlić m.in. sytuację, co mam na myśli od kilku dni, a praktycznie od momentu, kiedy przypomniałem sobie, że 11 września był całkiem niedawno i przypomniałem sobie dokładnie 20 lat temu, jak to mniej więcej było, przynajmniej z mojej perspektywy wtedy, kiedy chodziłem już do szkoły podstawowej i jakie to na mnie odcisnęło odrobinę uczucie, wrażenie, że coś już jest troszeczkę inaczej niż było kiedyś. Tylko że w tamtym czasie to tak jeszcze nie zwracało się na pewne rzeczy uwagę, przynajmniej w moim wieku. I dzisiaj postaram Wam się między innymi przedstawić porównanie tej sytuacji do gier i konsol w tamtym czasie, w 2001 roku, ponieważ 2001 rok to nie tylko jest tak jakby wkroczenie już tak pełnej nowej generacji na scenę, bo pamiętajmy, że Dreamcast wcześniej już był na rynku dostępny, tylko że troszeczkę się zbyt wcześnie pojawił. PlayStation 2 już zbierało popularność na tyle, że już praktycznie nie było po czym zbierać, a GameCube i Xbox, no cóż, zaczynał swoją przygodę, jeden i drugi sprzęt i jak ma to się do tej sytuacji, która może się nie wiązać? Przejdziemy do tego od razu.
Moi kochani, World Trade Center, na pewno znacie te budynki. No dzisiaj już jest jeden budynek One World Trade Center, czy jakoś to się tam inaczej nazywa. Jako jeden budynek spójny, troszeczkę już inaczej wygląda, ale stoi dokładnie w tym samym miejscu, gdzie te słynne dwie wieże i jeszcze World Trade Center 7, bo tak naprawdę to trzy budynki zostały zawalone. I powiem Wam tak, na wstępie, wtedy byłem w pierwszej klasie podstawówki, to było świeżo po rozpoczęciu roku szkolnego, to był chyba wtorek, jeżeli sobie dobrze pamiętam, a jak nie to środa, gdzieś sobie dopiszę w razie czego dzień tygodnia. No to dosyć istotne będzie o tym, co będę mówił, ponieważ gdzieś to się wydarzyło w okolicy godziny 14 polskiego czasu, przed 15 dokładnie. I wiem, że wtedy, pamiętam, że wtedy miałem ostatnią godzinę lekcyjną, bo miałem wtedy logopedę. Tak, chodziłem do logopedy w pierwszej i w drugiej klasie. Jakieś tam wady wymowy były, jakieś tam drobne, małe problemy z pisaniem, ale to pewnie mi się wydaje, że większość wtedy dzieciaków, czy w ogóle większość dzieciaków chodziło do logopedy. Nic jakiegoś tam nadzwyczajnego. I robię jakieś tam zadanie, które jest potrzebne na te zajęcia. I co ciekawe, jest włączone, uruchomione po cichu radyjko, chyba RMF FM albo Radio Z w każdym razie. I tam właśnie słyszałem na ten temat, że właśnie coś się stało w Nowym Jorku, nie? W tamtym czasie. I kurczę, tak słyszę, nie? No bo już wiadomo, 7 lat się ma, no to już się pewne rzeczy pojmuje, co się słyszy, nie? I kurczę, słyszę na ten temat, co się dzieje. Jakieś wieże się zawaliły, co się dzieje w ogóle, nie? W ogóle z tymi wieżami to jest tyle teorii spiskowych na ten temat, że naprawdę można by było opowiadać trochę. Sam nie jestem do końca ich zwolennikiem, ale część z nich, powiem wam, nie zdziwię się, jakby się pokrywała w rzeczywistości, tylko no prawda jest gdzieś tam przechowywana umiejętnie, na tyle, żeby ludzie się nie dowiedzieli, bo panika by się działa. Chociaż teraz to może nie, ale po latach na pewno. I cóż, no wracałem do domu. Może wtedy nie czułem takiego przerażenia, ale jak się o tym dowiedziałem już z telewizji konkretnie, jak już się dowiedziałem, że no coś się tam takiego wydarzyło, no to faktycznie no budziło troszkę przerażenie. Budziło odrobinę strach i przyznam wam się szczerze, że na dzień dobry, słuchajcie, dla mojego rocznika i dla starszych ode mnie odrobinę, no można powiedzieć, że naprawdę dzieciaki trochę się przeraziły. W pewnym sensie. Może nie wszystkie, bo tam wiadomo, nie każdy jakoś tam patrzył na to tak dokładnie, ale gdzieś tam na pewno jakieś zachowanie inne było, takie bardziej, można powiedzieć, już zdystansowane do pewnych rzeczy. No ale nie wiem, to co kto tam przechodził różnie, to już inna sprawa, ale 2001 rok to jest bardzo duża zmiana w grach, ponieważ Upada hegemonia Segi. Bardzo duża hegemonia Segi praktycznie upada, chociaż w sumie nawet nie hegemonia, ale w pewnym sensie nawet Dreamcast do 2001 roku był dosyć silny. Nie mówię tutaj o PS2, która wystartowała pod koniec 2000, dokładnie w okolicach października, w Stanach Zjednoczonych najpierw. Tam była głośna premiera i na ten temat bardzo dużo rzeczy można opowiadać. Między innymi ile to ludzi stało w kolejce, żeby kupić konsolę, bo no wiadomo, powiew świeżości, tak? Po 6 latach obecności, czy po 5 latach wtedy w tym wypadku PlayStation, no to wiadomo, ludzie chcieli czegoś nowego. I moi drodzy, ta pierwsza decyzja Segi, ogłoszona 31 stycznia, albo gdzieś delikatnie przed, że Sega rezygnuje z produkcji konsol, a będzie już pełnoprawnym twórcą gier na przeróżne platformy. Tu akurat w tym wypadku było to na tyle ciekawe, że też troszkę gracze się, ci co przynajmniej mieli Dreamcasta, troszkę się tak jakby załamali odrobinę, troszkę się zasmucili, no bo kurczę, dlaczego? Nie? Ten, kto nie znał sytuacji Segi już od połowy 2000, czy nawet wcześniej, no to pewnie by sobie nie zdawał sprawy z tego, dlaczego tak się stało. Większość pochwaliła to, bo jednak faktycznie firma będzie już troszeczkę wychodziła bardziej do przodu z pewnymi rzeczami, z pewnymi tym bardziej projektami. Oficjalnie zakończono produkcję 31 marca 2001 roku. I co ciekawe, słuchajcie, ta właśnie zmiana, wiecie co, tej warty, właśnie w dosyć podobnym czasie, ten cały 2001 rok jest taki bardzo ciekawy, bardzo dużo rzeczy się działo w międzyczasie, to już wtedy twórcy gier zaczynali się przesiadać na inne sprzęty. Zwłaszcza już wtedy dużo producentów gier przechodziło na PlayStation 2 praktycznie w tamtym czasie już, nie? No bo już wiadomo, Dreamcast był nierentowny, dla Segi tym bardziej, już w zasadzie od początku nie był rentowny. Może tam z okazji premiery 9 września 1999 roku może jeszcze był, te słynne premierowe dziewiątki na plakacie i tak dalej w telewizji, w prasie. No może coś tam jeszcze mogli na tym zarobić, ale później wiadomo, że już musieli dokładać do biznesu, zwłaszcza że no wtedy był taki śmieszny konkurs, że w cenie konsoli dostajesz, nie, że za cenę abonamentu SegaNet to dostajesz konsolę za darmo i to troszeczkę się Sedze nie opłacało w pewnym momencie. No i musieli porzucić ten rynek, nie, konsolowy. I to jest bardzo ciekawe, słuchajcie, jak zmiana warty, zwłaszcza po 11 września, jak na tyle się zmieniła, wiecie co, że gry, które już wychodziły w okolicach albo września, października, listopada, To gdyby, zauważcie teraz jeden ciekawy fakt. Dreamcast już upadał, nie? Już był taki na stracenie. Część analityków sądziła, że do 2002 roku na pewno pociągnie, nie? Ja uważam, że trochę dłużej, ale to może na ten temat zrobię inny materiał, bo nawet zastanawiałem się o tym od kilku miesięcy, ale myślę sobie, czy nie nagrać tego w konsologii kiedyś, tylko kiedy to będzie, to jeszcze nie wiem. Trudny temat odrobinę. No i długi, bo jeszcze inne konsole będą w międzyczasie. To gdyby to się nie wydarzyło, to pewne gry, które miały wyjść właśnie w okolicach jesieni 2001, czy nawet 2002, początku, tak, na wiosnę, czy tam na tą późną zimę, to one nie byłyby naruszone w takiej formie, w jakiej one były naruszone później, przez właśnie to zdarzenie w Nowym Jorku, tak, że powiedzmy jakieś cięcia względem treści, że nie będziemy czegoś pokazywać, że coś tam się dzieje, że generalnie w Stanach Zjednoczonych przez pewien czas był taki troszeczkę chaos ogólnie społeczny, zwłaszcza w Nowym Jorku, i pewne rzeczy, które miały być powiedzmy wydane w grach, no to one faktycznie jednak zostały usunięte, bo no, były troszeczkę ryzykowne w tamtym czasie. Wiecie, zginęło 3000 ludzi, nie? W tym 8 Polaków, więc no, duża strata to była przede wszystkim, tak? Do dzisiaj rodziny opłakują ten stan. Opłakują, no. No nie mają pewnej części rodziny i no jest to dosyć niemiłe z tej sytuacji, że to tak się skończyło, a nie wiem, no że się tak stało przede wszystkim, a nie jak się skończyło. I pewne te zmiany, wiecie co, w grach, mi się wydaje, że wtedy już twórcy troszeczkę bardziej podchodzili pod kątem tego, czy nie być za bardzo kontrowersyjnym na tyle, żeby przesadzać z jakąś ilością niezbyt miłych rzeczy, które no, mogą być bardzo, bardzo wielowątkowe w dosyć takim negatywnym odzwierciedleniu sytuacji. I na przykład w GTA 3 miały być autobusy szkolne, przez co można było oczywiście je tam wysadzić tą rakietnicą, czy po prostu rozwalić jakąś bronią szybkostrzelną i po prostu można było tam w ten sposób tak te autobusy rozwalać w jakiś taki sposób, więc no, chciano uniknąć takiej kontrowersji, no to po prostu zlikwidowano te autobusy szkolne. I na tyle w wielu grach właśnie, gdzie występowałyby, przynajmniej w wersji beta czy alfa, występowały jakieś treści, które niezbyt były już wtedy odpowiednie, bo no, świeże wydarzenie się stało, więc no, twórcy chcieli troszeczkę ominąć takiej kontrowersji, no to musieli zmienić kod gry między innymi, żeby tam nie podpaść komuś i tam nie dostać drogi sądowej, żeby jakąś odpowiedzialność za to ponosić, między innymi za jakieś tam szkody czy coś. Także powiem wam już wtedy, Dlaczego powiedziałem o Dreamcastie? O tym za chwilę, na końcu. I wtedy gry już zaczynały być odrobinkę takie bardziej dystansowe do pewnych rzeczy. Nie były już takie przesadzone w wielu kierunkach, że pokażemy to, to, to i to. Co prawda z czasem to już się rozluźniło i tam pewne rzeczy już się pojawiały normalnie. Jakieś takie bardzo przykre, czy takie bardziej o akcencie bardziej głębszym, gwałtownym. Ale jednak przez ten okres 2001, zwłaszcza końcówki, 2002, może jeszcze trzeci, no pewnych rzeczy nie można było jeszcze tak omawiać, pokazywać. Był to taki temat tabu odrobinkę. Nie podam wam innych przykładów gier, bo jest to troszeczkę temat, uważam, dalej świeży, dalej jeszcze niezbadany, ale w pewnych kwestiach, na przykład wielu gier, które możemy znać, na pewno jakieś tam rzeczy zostały wycięte. To jest pewne, że to się tak mogło wydarzyć, zwłaszcza, że przykra sytuacja się wydarzyła i no cóż, no to miało znaczenie światowe. Na tyle, że ludzie przestali się czuć bezpieczni i w pewnym momencie no, ten wiek XXI nie tyle co nadszedł, co stał przed znakiem zapytania. I praktycznie on cały czas stoi pod znakiem zapytania. 20 lat minęło i praktycznie nawet, powiem wam szczerze, gorzej się dzieje, bo no, pewne jednak rzeczy są jeszcze bardziej kontrowersyjne i bardziej, bym powiedział, wątpliwe dla pewnych rzeczy. I to jest bardzo, bardzo w tym wszystkim niestety niepokojące. No ale nic. Świat jest tym bardziej ciekawszy przez to, że no, dzieją się takie sytuacje. Dzieją się takie między innymi rzeczy w międzyczasie. A że wiecie, minęło 20 lat dla kogoś, kto nie przeżył tamtych czasów, które no dzisiaj mają tak jakby swoje odciśnięte piętno, no bo wiadomo, tak, ograniczenia na lotniskach są, kiedyś ich nie było, no i kogoś to może nie obchodzić. No tak, ale co by było, gdybyś na przykład znajdował się w pobliżu jakiegoś budynku i nagle coś by się podobnego zdarzyło? Oczywiście potępiam, tak? Potępiam wszelakie takie sytuacje, takie okoliczności potępiam między innymi. No nie jestem za tym, żeby niszczyć jakiś budynek i jeszcze żeby ludzie trafiali na tamten świat. Nikomu nie życzę, tak? Ja życzę każdemu, żeby jak najdłużej żył szczęśliwie i prawidłowo. O to mi przede wszystkim chodzi, żeby tak właśnie przynajmniej próbować żyć jakoś tak sensownie. A nawiązałem do Dreamcasta, bo to właśnie głównie dlatego, że już wtedy Sega odrobinkę zmieniła swoje podejście po utracie Dreamcasta, po w zasadzie nie utracie, tylko zaniechaniu Dreamcasta. Ja uważam, że oni mogli troszeczkę dłużej pocisnąć tą konsolę, chociażby próbować właśnie się rehabilitować jakimiś jeszcze grami, żeby je móc wydać, ale już wiecie, deweloperzy postanowili jednak wycofać te projekty w większości. Max Payne na przykład miał wyjść na Dreamcasta pierwotnie w ogóle W zamiarach już nawet kiedy Dreamcast był projektowany, więc no, albo już wylądował w Japonii powiedzmy i mnóstwo gier miało się pojawić, nie? Tam okienko wydawnicze na 2001 i drugi tym bardziej, nie? Więc no, jeżeli chcecie taki materiał odnośnie Dreamcasta, zwłaszcza że Sega zmieniła do tego podejście, jak się troszeczkę rozdzieliła w tym momencie, to napiszcie mi, moi drodzy, czy chcecie taki materiał odnośnie prywaty, bo będę mógł wam to przytoczyć później w konsologii, takie moje osobiste zdanie na temat, że Dreamcast moim zdaniem mógł jeszcze troszeczkę wytrzymać dłużej, chociaż gdyby nie pewne wady konstrukcyjne konsoli, a raczej nie przemyślenia, bo wady konstrukcyjne to raczej nie za bardzo, bo konsola raczej takowych no nie ma, może oprócz tego zasilania tylko, bo praktycznie zasilanie to jest w tej konsoli kula u nogi, to jednak myślę, że tak mniej więcej, no nie powiem wam dokładnie do kiedy mogłaby ta konsola w miarę sobie poradzić, ale tak ciut dłużej niż spekulowano, że mogłaby jeszcze gdzieś tam, wiadomo, gdzieś tam na rynku już tak pomału się schować, ale jeszcze byłby dalej aktywny, czy tam w jakimś sensie produkowany, czy w jakiejś innej formie, nie, powiedzmy. Bo w ogóle Sega też miała taki pomysł jeszcze przed anulacją oficjalną sprzętu, żeby Dreamcasta przemianować nie jako konsolę, a jako usługę dla wielu innych sprzętów, że na przykład one mogłyby być zgodne z Dreamcastem, z tymi grami na Dreamcasta, ale one jeszcze ta usługa mogłaby oferować coś więcej, nie? I to by było bardzo ciekawe, gdyby coś takiego się stało. No ale mówię, Sega traciła na tym pieniądze i przez te właśnie zdarzenia, które właśnie mówiłem, że ta zmiana generacyjna, że też troszeczkę ta sytuacja w Nowym Jorku też spowodowała, że te gry troszeczkę inaczej wyglądają, rynek się troszeczkę zmienił i już był taki bardziej ostrożniejszy, nie? Nie był taki już, nie był taki, znaczy wiadomo, nachalny to on zawsze jest, nie? W swoim czasie, ale jednak był taki bardziej, czasami był bardziej przemyślany, czasami był taki mniej podatny na ryzyko narażenia się komuś tam, czy jakiejś tam innej organizacji, nie? Ale to wiadomo, to już jest temat troszkę inny, już będziemy tutaj wykraczać poza to, co mam na myśli. No i generalnie 2001 bardzo istotny rok, naprawdę bardzo ważny pierwszy rok w XXI wieku, a zobaczcie, ile się wydarzyło, nie? Na tyle mogło się dziać, że na przestrzeni 50 lat mogłoby. Ale nie, to się wydarzyło tak zbyt szybko i cóż, no mówię, te dwie wieże i gry pod tym kątem troszeczkę coś to dało. Jest to wspólny mianownik na pewno, ale no też mówię, nie ma co uprzedzać faktów. Dalej jest to dzisiaj żywe i niewyjaśnione w pewnej formie. I też ta zmiana czasami nawet tych Treści gier też jest dalej, powiedzmy, mniej wyjaśniona niż nam się zdaje. No nic, może się kiedyś dowiemy, jak to dokładnie wyglądało. Jakieś zakusy poznać i wtedy może byśmy poznali nowe informacje na ten temat, żeby przynajmniej wyszły na światło dzienne i takie oto ciekawe zagadnienia poznać bliżej. Co o tym myślicie? Jak wy przeżyliście między innymi ten okres, jeżeli pamiętacie, 11 września 2001. Bardzo smutny dzień, bym powiedział. Nie będę przytaczał teorii spiskowych, bo to nie jest ten temat. Ja w ogóle uważam, że teorie spiskowe są jakie są. Są niektóre kretyńskie, naprawdę bzdurne, a niektóre są, bym powiedział, pokrywające się z prawdą, a nawet mało tego, już część z nich ona się w ogóle sprawdziła w rzeczywistości. Tylko człowiek jest taką istotą, kiedy nie chce sobie zdać z tego sprawy, że rzeczywiście jednak tacy ludzie, którzy badają pewne informacje i je wydobywają, no niestety są niesłusznie wyzywani od pewnych tam ludzi i jednak się okazuje z czasem, że to jednak oni mieli rację, że przynajmniej czy ostrzegli, czy przedstawili coś troszeczkę z wyprzedzeniem czasu, nie? No, wiadomo, ludzie są różni. Ludzie są różni, różnie się zachowują i mają bardzo tak zróżnicowane mają poglądy, że naprawdę ciężko być asertywnym w tym momencie w wielu sytuacjach, bo to naprawdę też to jest bardzo dyskusyjne w tym temacie na pewno. Teorie spiskowe i tak dalej, nie? No, cóż, co tu dużo powiedzieć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, miłego dnia, przede wszystkim dużo zdrowia i o czym jeszcze chcecie ze mną porozmawiać w prywacie, oprócz szkoły i jeszcze tematów, które sam wymyślę dla Was. Jestem bardzo ciekawy tego i czekam na Wasze komentarze. Może chcecie się czegoś ode mnie dowiedzieć, bo jestem bardzo chętny na jakieś tematy, które może bym znał, może bym kojarzył, albo może bym Wam coś opowiedział. Niekoniecznie o grach, ale jeżeli będzie coś o grach, to nie zaszkodzi, ewentualnie o jakimś innym zagadnieniu, którym się interesuję, głównie społecznym, troszkę takim innym, to albo coś, co mogę widzieć na co dzień, to dajcie mi znać, będę wdzięczny. Trzymajcie się, do zobaczenia.